Cześć, słuchajcie, w tym filmie opowiem Wam na temat tego, jak nabyłem mieszkanie w Krakowie w 2008 roku przez kredyt frankowy. Historię tą chciałem opowiedzieć nie dlatego, żeby przedstawić proces zakupu mieszkania, ponieważ każdy z Was to zna, natomiast uważam, że w kontekście narracji, która towarzyszy kredytom frankowym, mój zakup był, że tak powiem, taki niekonwencjonalny. I chciałem takie światło rzucić na to, jak różne te historie naprawdę mogą być i narracja jedna w polskich mediach jest, a sytuacje pojedyncze są inne, a z tego, co ja sobie myślę, wcale niekoniecznie też są to pojedyncze sytuacje, bo uważam i podejrzewam, że były to całkiem, całkiem popularne sposoby zmuszania ludzi do brania kredytów we frankach. Czyli mamy 2008 rok, moja żona już tu w Anglii jesteśmy od 2003 roku, mamy pewne oszczędności, chcemy wrócić sobie do Polski. Do tej pory przez 6 lat każde święta, wolne wakacje, Polska, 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 po prostu jak prawdziwy emigrant po prostu tęsknimy i non-stop chcemy do tej Polski wracać. No więc myślimy sobie, dobra, wracamy do Krakowa, lubimy Kraków. Ja jestem z pomiędzy Krakowa i Warszawy, ze Skarżyska, więc to jest tak jakby 120 km. Zawsze lubiałem ten rejon Polski, południe, góry, Tatry i tak dalej. I w 2008 roku lecę do Polski. Na Mistrzejowicach, niedaleko Parku Wodnego, znajduję mieszkanie, blok, który już jest prawie wykończony w 2008 roku. No i decyduję się na to, no podoba mi się, dwa pokoje, tam 64 metry, klasyka. No i będziemy to kupowali. Zbudujemy sobie gniazdko, kiedy z naszym wrócimy za rok, w 2009, no to będzie już dziecko się będzie wtedy rodziło i tak dalej. I dla nas gniazdko będzie czekało i rozpoczynamy nowe życie, wracając po powrocie do Polski. No i pojawiła się kwestia kredytu. Oczywiście wiadomo, że tam najpierw się rozglądałem gdzieś po Polsce, ale to trzeba było tam latać, jakieś papiery. Mówię, dobra, co tutaj można, może w Anglii można coś wziąć, jakiś kredyt. Okazało się, że mBank, czyli ten przodownik w dawaniu kredytów frankowych, otworzył sobie biuro w Londynie. Wyobraźcie sobie, 2008 rok, po co mBank otwierałby biuro w Londynie? Bo ja rozumiem, tam PKO BP gdzieś tam miało swój oddział, taki tam narodowy bank i tak dalej. Natomiast mBank jako prywatna instytucja otworzyli sobie specjalnie oddział w City, mieli w kamienicy na ostatnim piętrze, na piątym piętrze całe piętro wykupione, mieli tam siedzibę, paru pracowników siedziało, sprzedawców.
No i tak do nich dotarłem. No otwarte to było po to, żeby no, dotrzeć tutaj z przekazem i z kredytami do ludzi takich jak my, którzy tutaj w Wielkiej Brytanii siedzieli, zarabiali, mieli lepsze zarobki. Tak? Każdy by sobie powiedział, no na pewno lepsze zarobki, przecież ja zarabiałem wtedy powiedzmy, nie wiem, 1000 funtów, a to nie było jakieś tam duże, moja żona z 1500, wtedy funt był po 7, to było kilkanaście tysięcy złotych tak naprawdę, które miesięcznie mieliśmy. I co się wydarzyło? Starałem się o ten kredyt, pokazałem wszystkie dokumenty, które zarabiamy, przedstawiające nasze zarobki. Było tych zarobków tak jak sporo, tak jak mówię, na polskie mieszkanie kosztowało chyba 410 tysięcy. No i centrala w Łodzi odpowiedziała, że niestety nie stać mnie na ten kredyt, tak? Wyobraźcie sobie, nie stać mnie na ten kredyt. I możemy wziąć tylko we frankach. A my tak, no tu już wszystko poplanowane, tutaj dziecko się będzie rodziło, mieszkanie wybrane, no trzeba gdzieś tam ten progres zrobić. I tak naprawdę powiem Wam szczerze, że oczywiście jest ta narracja, tak, o, bo tam nie czytali, albo o, bo się rzucili na franki, bo były tańsze i myśleli, że coś tam, coś tam zarobią. Ja generalnie tak nie myślałem. Ja myślałem po prostu o tym, że chcę mieć to mieszkanie. Kiedy przedstawione mi zostały te opcje, że no ja niestety nie jestem w stanie, nie stać mnie na kredyt w złotówkach, no to już tam nie zagłębiałem tematu, po prostu chciałem dostać te franki, bo mieszkanie już czekało, wszystko było ustawione i zgodziłem się oczywiście, podpisaliśmy tą umowę. No i tam teraz oczywiście niektórzy sobie powiedzą, a sam wiedział, co robił, nie przeczytał, nie wziął prawnika, tylko teraz ja to tak uważam, że każdy jest mądry po szkodzie. Wielu z was, którzy, czy tam może akurat nie was, ale ludzi, którzy krytykowali, jestem ciekaw, jak oni te umowy sprawdzali, kiedy swoje własne mieszkania kupowali, czy na przykład, nie wiem, polską umowę też tak czytali, złotówkową. W to już się nie zagłębiam. I ogólnie właśnie przekaz później przez lata był w prasie, taka propaganda, że my jesteśmy chciwymi ludźmi, którzy chcieli jeszcze tam więcej mieć, mogli sobie wziąć złotówki, ale chcieli mieć franki. Nie, ja chciałem mieć złotówki. Chciałem mieć złotówki. Do tej pory uważam, że moje 17 czy tam 16 tysięcy, które zarabialiśmy, nie uważam, że to nie było coś, co pozwoliłoby mi wziąć wtedy normalnie kredyt w złotówkach. Ja uważam, że nawet teraz, może nie teraz przy tej inflacji, tych dużych stopach procentowych, ale dajmy na to rok temu, czy jest tu jakiś ekspert, który by się wypowiedział, czy małżeństwo w Polsce w 2023 roku, które zarabia 17 tysięcy złotych, jest w stanie wziąć kredyt na 400 tysięcy. Jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. 17 tysięcy miesięcznie. Bo to są roczne zarobki na poziomie, no powiedzmy około tam 200 paru tysięcy. Czyli mieszkanie za 400 to by kosztowało w tym momencie dwa razy roczne zarobki, tak?
Proszę, niech tutaj się ktoś wypowie, jeśli ktoś taki jest i się na tym zna, bo ja uważam, że zostaliśmy zrobieni w chuja przez mBank elegancko. Nie tylko my, tylko podejrzewam, że bardzo, bardzo wielu ludzi. I jeszcze jest kolejna kwestia, którą jeśli ktoś ogląda, ma kredyt we frankach i tak samo zostało mu to wciśnięte, na przykład tutaj w Londynie, jeśli ktoś w Wielkiej Brytanii mieszka, to zwróćcie uwagę na to, że ogólnie taka pani, która wam kredyt sprzedawała, prawdopodobnie żadnych wykresów wam nie pokazała, żadnych grafik, które przedstawiałyby to, jak się frank zachowuje, jak się może zachować, różnych scenariuszy. Nawet jeśli to zrobili, gwarantuję wam, to jest 1000% pewne, że nie przedstawili wam tego w kontekście funtów, tak? Bo wy tak naprawdę zarabialiście w funtach. Mimo tego, że potem to był kredyt jakiś tam pseudofrankowy. Czyli na 1000% taka ciemna baba, która wam chciała z mBanku wcisnąć ten kredyt, nie pokazała wam tego, że aha, zaraz, ale wy jeszcze macie tutaj podwójny tak jakby kurek, który można przekręcić, podwójne ryzyko, bo nie dość, że tutaj ryzykowaliście kursem franka, to tutaj jeszcze, będąc w Wielkiej Brytanii, ryzykowaliście kursem funta do złotówki, która potem była na funta wymieniana, czy też funta do franka. Więc to jest taki kolejny punkt. No i cóż, stało się tak, że w 2016 roku dołączyłem się do pozwu. Jestem teraz w pozwie. Uczestniczę już od wielu, wielu lat. To był pierwszy pozew w Polsce, który został tak naprawdę, no ja chyba drugi, jeśli się nie mylę, został tam stworzony, grupa została stworzona i teraz doszedłem do tego, że mam tak zwane zabezpieczenie, czyli spłaciłem wszystkie swoje, jeśli zliczymy wszystkie moje wpłaty, które dokonałem, nie patrzymy na odsetki, nie patrzymy na kapitał, nie patrzymy na ubezpieczenie. Wszystko, każda jedna złotówka, która do banku dopłynęła, doszedłem z tym do 420 chyba 3 tysięcy, teraz dokładnie pamiętam. I od 2021 roku, czyli już będzie zaraz 2 lata, mam zabezpieczenie sądowe, czyli dalej się sądzimy. Bank niech się kuźwa sądzi na następne 20 lat, ja nie muszę nic płacić na razie, czyli ja nie spłacam żadnych, doszedłem do tej kwoty, mam nadzieję, że sprawa potoczy się w odpowiednim dla mnie dobrym kierunku. I taka jest sytuacja. Także mam mieszkanie, z którego nie mogę na razie nic zrobić, nie mogę go sprzedać, mogę go wynajmować, mam z tego przychód, natomiast z chęcią bym to sprzedał, powiem szczerze, bo jestem też tak jakby cała ta sytuacja, do której zostało doprowadzone w Polsce i tych ludzi takich jak my, którzy zostali w bola zrobieni. Zresztą teraz za chwilę kolejne rzeczy wychodzą, czytam o jakichś tam wiborach ludzi, którzy się teraz pakują z zakupem domów. To są kolejni ludzie, którzy będą wywiezieni i za 2, 3, 4 lata będzie wielki, wielki płacz, zgrzytanie zębów, jeśli o to chodzi. Także te sprawy frankowe to naprawdę będą coraz mniejszymi sprawami w stosunku do tego, co się dalej dzieje tutaj na tym rynku nieruchomości w Polsce. I powiem Wam szczerze, że Mam taką też złość wewnętrzną na to wszystko i już sobie postanowiłem, że tylko w momencie, kiedy bank zabierze tą swoją łapę, mieszkanie od razu sprzedaję i tyle, bo ja po prostu nie chcę w Polsce nic mieć, nie chcę nic trzymać. Kupię, mam zamiar gdzieś zamienić to na jakąś, nie wiem, inną nieruchomość w jakimś cieplejszym miejscu Europy i tam zajmować się wynajmowaniem, a nic nie trzymać po prostu w Polsce i tyle. Także taka jest historia mieszkania w Krakowie. Jeśli ktoś jest w podobnej sytuacji, kredyt frankowy, szczególnie tutaj w Wielkiej Brytanii, napiszcie, możemy sobie poprowadzić dyskusję, bo mówię, ja uważam, że każdy, kto wziął w mBanku w Londynie kredyt, został podwójnie przez mBank. Tak? Nie dość, że został oszukany moim zdaniem, bo zarobki na pewno w 2008-2009 roku były wystarczające na to, żeby wziąć ten kredyt w złotówkach, ale nie centrala w Łodzi powiedziała, że jednak nas nie stać, a drugie to to, że nawet nie zostaliśmy poinformowani o ryzyku versus właśnie nasze zarobki tutaj w Wielkiej Brytanii i ryzyko kursowe waluty, w której zarabiamy. Więc jeśli macie sprawę w sądzie, nie wiem, idźcie do prawnika, powiedzcie to kolejną rzecz. Gwarantuję wam na 100% w banku, żaden pracownik tego mBanku, tutaj tego zasranego oddziału, nigdy wam o tym nawet nie wspomniał. I można się do nich doczepić w ten sposób również, nie? Na razie, trzymajcie się, na razie, hej.